Dziękuję za miłość, za Twoje kochanie, za wszystko, co było i co nas zastanie. Dziękuję za Ciebie, że chciałaś się zjawić. W szukaniu tak trzeba na los się obrazić. Dziękuję za miłość, za szansę, kochanie. Gdyby cię nie było, nie byłoby wcale. Dziękuję za miłość, z daleka i blisko. Gdyby cię nie było, zniknęłoby wszystko.
Tu nie wolno, to tego nie wolno. Tutaj masz, o zobacz. Auto? Nie. Co ty tam żeś wypatrzył, ty?
On kamerę chce.
Nie. A ty, wypatrzyłeś tu, no.
Co?
To, to.
Byłem u lekarza, no. Musiał pójść do lekarza.
No, Weronika jaka. O, no, no, nie kocha, tak.
Ja też wszystkich, wszystkich was bardzo kocham.
No
Dobra, dobra. Sprawiliście mi tyle radości, że trudno powiedzieć.
Dobra, bo my, ja pójdę do Pimo, nie? Kupię te naklejki i od razu zakleję. A ty zrobisz mi kawę za ten czas.
O, mamy już wszyscy do domu, nie tylko ja. Wyzdrowiała tu? Jeszcze jesteś chora?
Też masz gumę? Masz gumę?
Ciebie boli?
Dobrą gumę? Mama dała gumę? Tak. Mama dała gumę.
Do ciebie zadzwoni, tak? No czekaj, bo ktoś chodzi, może on. Jest Krzysiek?
Nie.
Bo ja po deski. Halo?
Słuchaj, siadaj.
Waldek? Nie ma, to ja po deski do
Świętej pamięci, ja pierdolę. Żyję, no kurde. A co ty masz dzisiaj? Co to jest? Mafia, cześć.
Nie.
Trzymaj się. No. Dobrze wyglądasz, chłopie. Wcale nie Nie no.
Lepiej, jeszcze lepiej.
Ojciec chrzestny, zobacz. Nie?